Dobry wieczór, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu dwudziestej pierwszej kolejki P K O B P Ekstraklasy Radomiak Radom Jagiellonia Białystok zero zero. Z nami najpierw jest szkoleniowiec gości Maciej Stolarczyk. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
I poproszę o komentarz pomeczowy.
No cóż, tutaj e, tak naprawdę plany, myślę, że obu trenerów e, zweryfikowała aura, jaką mieliśmy dzisiaj e, i do niej musieliśmy się dostosować, bo, bo przez aurę tak naprawdę ten, to, to, to aura i, i stan murawy podyktował e, sposób gry, myślę, że obu zespołów. No nie bez, przy, nie, nie bez przyczyny e, zdawaliśmy sobie sprawę, że, że Radomiak dobrze, dobrze broni i nie stracił bramki w tej rundzie e, i będzie to dla nas temat. No ale e, myślę, że, że tutaj cokolwiek bym nie powiedział, to, to przede wszystkim no nie, nie był to mecz jakichś wysokich lotów i to chyba wszyscy z tego zdają sobie sprawę. I, i, i trudno mówić o płynności akcji. Myślę, że też nie wykorzystaliśmy troszeczkę tej drugiej części meczu, w której byliśmy z wiatrem. Mogliśmy być spokojniejsi w naszym graniu i wyprowadzać więcej, więcej przestrzeni do, do oddania strzału. Tego, tego nam zabrakło w drugiej połowie, w drugiej części meczu. No ale, ale tak jak mówię, tutaj na, na pewno ta aura, którą, którą mieliśmy, którą doświadczyliśmy, nie, nie pomagała, bo i stan boiska, i, i ten porywający wiatr były, były warunkami, które trzeba, do których trzeba było się dostosować i czasami, czasami ta piłka to, to była piłka taka zabawowa. A no, też trzeba dodać, że, że tą stuprocentową sytuację miał Radomiak i Zlatan nas obronił, wybronił w tym meczu. No nie, nie chcę mówić, że podobnie jak z Pogonią, ale, ale na pewno dzisiaj to, to dzięki Zlatanowi nie straciliśmy bramki, bo, bo właśnie Radomiak w ten sposób gra, iż, iż potrafił uśpić przeciwnika i, i wyprowadzić taką kontrę. Mają skrzydłowych, którzy robią różnicę i, i, i wysokiego napastnika, który, na którego opierają swoją grę ofensywną. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę. Myślę, że w tym elemencie sobie radziliśmy nieźle, ale, ale jednak raz zdołali nas zaskoczyć i, i dzięki Zlatanowi dzisiaj wywozimy punkt. Cieszy nas fakt, iż nie straciliśmy bramki w drugim meczu. I, i no, no cóż, szanujemy ten punkt, ale, ale na pewno mamy duży niedosyt po, po tym spotkaniu, chociażby ze względu na, na, na sposób gry, jaki, jaki dzisiaj stosowaliśmy.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań. Szymon?
Dzień dobry, Szymon Janczyk, Weszło kropka com. W pierwszej połowie Radomiak, kiedy miał tę lepszą sytuację z wiatrem, podchodził dość wysoko do pressingu przy w próbie wprowadzania piłki od bramki. W drugiej połowie Jagiellonia, która była w takiej sytuacji, raczej nie stosowała tak wysokiego pressingu. Nie żałuje pan, że nie spróbowaliście grać też w ten sposób, też trochę podejść do Radomiaka?
No ja się nie zgodzę z tym, co pan mówi, bo ja uważam, że w drugiej połowie nie pozwoliliśmy. No, tak, o, Radomiak sposobem na otwarcie od bramki było wprowadzenie piłki przez stopera, czy uderzenie piłki przez stopera. To nie, nie było miejsca do tego, żeby złapać Radomiaka, ale my, <clears throat> naszym celem był odbiór wysoko piłki i trzymanie Radomiaka na ich połowie. No niestety czasami a, Radomiak, Radomiak zdołał wychodzić spod takiej opresji, a, a z kolei w pierwszej połowie to uważam, że Radomiak dawał nam grać piłkę, to ja widziałem zupełnie coś innego. E, także nie, nie zgadzam się z panem.
To możemy się pięknie ruszyć. Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Nie widzę, także dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji.
Dziękuję bardzo.
Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu Radomiak Jagiellonia. Teraz z nami jest szkoleniowiec gospodarzy Mariusz Lewandowski. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dobry wieczór, witam. Przede wszystkim mecz toczył się w bardzo ciężkich warunkach przy mocnym wietrze. To na pewno też utrudniło gdzieś w widowisku, można powiedzieć, takim lepszym dla, dla kibiców, chociaż uważam, że, że były emocje. Byliśmy bliżsi zwycięstwa w dzisiejszym, w dzisiejszym meczu, w dzisiejszym spotkaniu. Na pewno żałujemy straconych dwóch punktów, bo byliśmy bliżej zwycięstwa i, i ta sytuacja pod koniec pierwszej połowy, którą, którą mieliśmy, to, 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 to już nie jest sto procent, stuprocentowa sytuacja, tylko nie wiem ile, tysiąc procent. To trzeba wpakować do bramki, pytać się po prostu, w który róg i, i spokojnie, czy też Rosza, czy też dobitka Abramowicza, to powinna być bramka. Na pewno cieszy e, e, powtarzalność w czwartym meczu, jeżeli chodzi o, o grę defensywną całego, całego zespołu. E, I, i, i tutaj na pewno tutaj dużo, dużo na plus. Też dziękuję kibicom przy takiej pogodzie, że przyszli na mecz, dopingując nas do końca. E, To też dziękujemy za to, za to wsparcie.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań. Maciek?
Maciej Ławrynowicz, T V P Sport. Panie trenerze, bardziej jest pan dzisiaj zadowolony z tego, że w kolejnym meczu nie udało się, e, to znaczy udało się nie stracić żadnego gola, czy, czy może bardziej z tego, że, że nie udało się dzisiaj zdobyć pełnej puli?
Znaczy, no, nie mogę być zadowolony, że straciliśmy dwóch, dwa punkty, także bardziej smutny, tak, to może nie smutny, ale no, niedosyt, niedosyt jest, bo, bo, bo te sytuacje powinniśmy wykorzystać.
Czy bardziej smutny z tego powodu, że...
One by na pewno też otworzyły grę Jagiellonii. Co za tym idzie, my mogliśmy też wykorzystać nasze szybkie kontry możliwe w tym meczu, ale do tego nie doszło.
Stąd, stąd, stąd ten niedosyt jest taki, że, że tych dwa punkty żeśmy stracili, ale może też szanujemy punkt dodany.
W drugiej połowie przeprowadził pan tylko jedną zmianę przy tym bezbramkowym remisie. Czy to jest jakiś znak, że, że nie do końca jest pan usatysfakcjonowany tymi opcjami, które miał pan na ławce rezerwowych?
Nie, po prostu nie widziałem potrzeby przeprowadzania więcej zmian i, i to była, uważam, słuszna decyzja.
W tygodniu mówiło się sporo o tym, że do Radomiaka dołączy Frank Castaneda. Proszę powiedzieć, Castaneda, proszę powiedzieć, jak wygląda jego sytuacja, czy on już przyleciał do Radomia, jeżeli tak, to, to kiedy podpisze kontrakt z Radomiakiem?
Castaneta. Z tego co wiem, to dzisiaj miał lądować na, na lotnisku wieczorem. Akurat jesteśmy po meczu, także nie mam jeszcze informacji, czy, czy jest, czy nie, ale z tego, co, co, co żeśmy rozmawiali, to ma dzisiaj przylecieć, jutro możliwe zamkniemy, zamkniemy temat. Jeżeli tak się stanie, no to wszyscy będą oficjalnie wiedzieć poprzez nasze media tutaj klubowe. Na pewno staramy i zrobiliśmy, zrobiliśmy wszystko, żeby, żeby ten, ten zawodnik do nas, do nas dołączył i wzmocnił naszą siłę ofensywną.
Szymon?
Szymon Janczyk, Weszło kropka com. To jeszcze pociągnę temat, skoro już jesteśmy przy tym transferze. Dlaczego akurat skrzydłowy pana zdaniem jest potrzebny? Czemu jest pan przekonany do takiego transferu?
Przede wszystkim mało też rywalizacji mamy na tych pozycjach. Jest tylko Machado, Semedo, można powiedzieć pik. Więcej tutaj roszad gdzieś, to już tutaj jest taka kalkulacja, że zawodnik zagra, ale tak naprawdę de facto to nie jest jego, nie jest jego pozycja. Także tu musimy wzmocnić rywalizację. Jeżeli popatrzymy, no to gramy zawodnikami po dziewięćdziesiąt minut, a my musimy zrobić transfery, żeby było po dwa na tą, na, na, na tą pozycję właśnie ofensywną, wtedy możemy sobie tutaj rotować.
Ale w teorii jest jeszcze Kuba Snopczyński, tak, na skrzydło.
Tak jest i powiem szczerze, że bardzo zmężniał od tego, od tego roku, rozwija się. Miejmy nadzieję, że dojdziemy do takiej sytuacji, ja w to wierzę, że będziemy mieli taki komfort, że ci chłopcy właśnie dostaną szansę pokazania się w Ekstraklasie i zobaczymy, na ile ją wykorzystają, na ile są gotowi podnieść ten ciężar psychiczny właśnie na takiej, na takiej grze już w Ekstraklasie.
Tylko właśnie zastanawiam się, czy te transfery kolejnych skrzydłowych, czy wcześniej środkowych pomocników trochę nie zamknęły drogi. Teraz nie zamykają drogi Kubie, a wcześniej innemu Kubie Nowakowskiemu. Czy, czy to po prostu nie przymyka im szans na łapanie choćby minut w końcówkach?
To też nie jest tak, że my zamykamy przed kimś drogę, czy ja też zamykam przed kimś drogę grania. Nie, ja uważam, że patrzę tylko i wyłącznie na, no, na, na dyspozycję sportową każdego zawodnika. Jeżeli będzie Taki sam poziom. Oczywiście tych zmian będziemy robić więcej. Na dzień dzisiejszy każdy, nie mamy takiego komfortu, można powiedzieć, jak na środku obrony, że możemy tutaj sobie rotować. Nie mamy komfortu w ogóle zmian na lewej czy prawej obronie, ale sobie Abramowicz i Jakubiak radzą bardzo dobrze. Także jeżeli przeanalizujemy naszą kadrę, no jest mało zawodników, reszta to są chłopcy, którzy są z akademii, którzy walczą o, o wejście, którzy też się rozwijają. I Kubuś już pokazał w tamtym, w tamtej rundzie, że, że jak wchodził, to grał. Na dzień dzisiejszy tej szansy może jeszcze nie dostał, ale ją dostanie. Także sezon jest dłuższy, to jest ambitny chłopak, ja w niego wierzę, te szanse dostaną.
Z jakiego powodu dzisiaj Mateusz Cichocki akurat wskoczył na środek obrony, co zdecydowało, że wybrał pan jego zamiast Pedro Justiniano?
Przede wszystkim do końca się wahałem tak naprawdę, bo jeden i drugi zasługuje na to, żeby grać, ale względy tutaj bardziej doświadczenia Mateusza tą szalę przychyliła i cieszę się, że dzisiaj zagrał dobrze i wykorzystał tą szansę. Zresztą może nie wykorzystał, ale potwierdził to, że, że w tych ciężkich momentach spokojnie może grać, czy też względy taktyczne będą decydować, że będzie grał. Także naprawdę jestem zadowolony z jego, z jego meczu.
A nie chciał pan w trakcie spotkania rozważyć jeszcze gry na dwóch napastników, bo wydawało się, że Radomiak no tak optycznie, czy, czy po prostu no raczej miał taką niepodważalną kontrolę nad tym meczem. Czy, czy nie było takiej pokusy, żeby zaryzykować jeszcze powalczyć o te trzy punkty?
Myślałem o tym, z tym, że Kajarga bardzo dobrze wyglądał między liniami, za plecami Nene i Romańczuka i gdzieś robił im duże problemy. Tu jakbyśmy przeszli na, na, na grę dwójką napastników, myśmy troszkę musieli stracić Kajargę w tym, w tym meczu, a co uważam, że on wypełniał i grze ofensywnej, i w defensywnej właśnie był blisko niego, bo w pierwszej połowie mieliśmy troszeczkę mało doskoku właśnie do zawodników w środku boiska, między innymi do Nene i do, do Romańczuka, stąd też po przerwie żeśmy troszkę zmienili i, i ten obraz gry wyglądał zdecydowanie lepiej w naszej konstrukcji gry.
Udało się panu dotrzeć do Roberta Alvesa, że więcej biegał?
<laughs> Czy więcej biegał? Na pewno udało mi się dotrzeć do troszkę do mentalności piłkarzy tych południowych, żeby pracowali więcej w obronie, bo naprawdę Ekstraklasa jest bardzo ciężką ligą i tutaj ta dyscyplina taktyczna jest bardzo, bardzo ważna. Na pewno dla nich nie jest to przyjemne, ale tam, gdzie jesteś, musisz się dostosować do środowiska, w którym jesteś i, i cieszy mnie to, że w kolejnym meczu jest powtarzalność, nie tylko Alves, a inni też bardzo mocno pracują na boisku do tego, żeby grać w Radomiaku Radom.
To zapytam, czy Radomiak straci kiedyś bramkę?
No ja bym chciał, żeby pan już nie krakał, bo, bo to jeszcze będzie, także odłóżmy to w jak najdalszą przyszłość.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji.
Dziękuję.